Okej, czterysetka. Statek jest chyba już ze dwie aktualizacje. Taki ładny. Słodki, zgrabny. Ma windę. Śluzę. I tutaj można, tak? I tu jest eleganckie, zaraz tu, o! Schodeczki, tak? Bo schodeczki też ma na dzióbku, które się otwierają w sposób elegancki. Przynajmniej tak mi się wydawało, że miał schody takie z nosa. Tu! Niestety to mi pierwszy kontakt. Rampa i garaż. Czyli garaż jest tam, tak? Nie, garaż jest jeszcze tutaj. Czyli ma osobną rampę. Ma garaż na ładunek. Ty, to jest fajny statek. Ty, no elegancki. Ty, on jest praktycznie, praktycznie to może nie ten, ale... Ale całkiem ten. Tutaj ma magiczny ten, wichajster. A? Ty, no kawał fajnego statku. Te schody są też... Nie, co to jest? Inżynieria, a. Rampa. Ty, no dobra, tylko jak się dostać tam z ciekawości. Tu są co, stroiki? Elegancko, tu można sobie zostawić ten... E, szafa do wyjścia. Ty, bardzo przyjemny. Drzwi automatycznie reagują na człowieka. I tutaj jest ładunkowe te, tak? Jezu, to są, to są, to są w ogóle ratun- ten escape pody. Okej. Okay. Teraz tak, gdzie jest kontrolka tej windy tylko? Moment, moment. Um, bo tu są escape podowe. Tu jest cargo bay, cyk. Ty, no bardzo przyjemny, dobra. E... Ej, tu jest winda, ona jest chyba dosyć szybka, bo ludzie straszyli, żeby uważać. Mhm. A, call elevator. Mhm. Mam nadzieję, że jest drabina gdzieś. Czyli elewator nie działa. Tu jest ten. No dobra, to co ja... Aha, czy tam... Jak się schowa ładunek, to nie ma do niego dostępu z zewnątrz.
Teraz tak, tu jest uwaga. Tak? Rozumiem, że winda jest tu. Czyli co, winda nie działa w tym momencie? Prawdopodobnie nie. Jeszcze raz, podchodzę do panelu. Pokój techniczny. Chyba że ty jesteś tą windą? Aha. Co to za kulka? Nie wiem. Jakiś podzespół ważny. Jakiś, może tutaj soki możesz zrobić na z pomarańczy, nie? Pytanie, czemu nie chcą zaraz mnie, kurde, opierdzielą na stacji. Zepsuli mi windę? Ty, dobra, dobra, wyjdziemy po normalnemu. Okej. Eee, zakładam, że tu jest gdzieś dzióbek. Jest. Dobra. Joysticki są. Holograficzne wyświetlacze dla bogoli. Pa. Kierunek Mikrotech.
Origin Shipworks at your service. Core system operational.
Babka chyba miła. Zobaczmy, jakiś system wektorowania. Stópki eleganckie. Ty, strasznie płynny. I on ma pływać. Tylko jeszcze nie ma tej koncepcji tutaj w tej grze wyporności. Dobra, gdybym był hard mikrotechem, to gdzie bym poleciał? O M jeden. Dobra, to skorzystamy z mapy pod... Aha, to jest drugi koniec niestety układu. Nie, nie jest drugi, to jest, tu jest mikrotech.
Thank you, and please visit again.
Nie ma za co. Zobaczymy, jaki ma napęd. I czy skoczy. E, skacze.
Drive activated.
I tak, on spali czterysta jednostek paliwa. Ta klatki osiem, siedem, pięć. Jest teraz jedna na sekundę, ale już wyrównało. Ty cichutki w nadprzestrzeni. Czy tak, zaparkujemy, załadujemy sobie do niego ee, motorek i polecimy nad rzekę.
Dobra, mamy chwilę. Ze trzy minuty będziemy mieć napęd całkiem sobie jest wbudowany, bazowy. Tak, to jest fotel dla kogo? To jest po prostu fotel, to jest drugi fotel. Całkiem przyjemny statek, rozumiem, czemu tyle fanboyów ma. Mm, łazienka, okej. Lusterko jeszcze nie działające. Są tak. Okej, dają producenta jest mydełko jak w hotelu i ten. Eee, prysznic. Prysznic powinien być zamienia transformerem, tak? Że możemy tutaj... No właśnie, where kibel? Tu. Tak? Nie, za lustrem. A, jest tajny schowek za lustrem. To jest fajne. No ale gdzie jest... Kurde, moment. Brakuje kibla. Okej, tu jest, to widziałem, że tu jest... Tu jest co? Tu można się wyspać. Jest szafunia, nie? Okej, tu można by zostawić jakieś graty. Co tutaj za tym zbugowanym tym? Pokoik do pracy. I tu jest, okej, bo on jest eksploracyjny. Tak, tak. I tu jest mapa nawigacyjna. Okej, kruki zostały, tak? Swojego kruka pozostawiliśmy na brzegu. A, i tu sobie można siąść, tu jest jakaś... Tu jest z aneksem kuchennym pokój. Okej, rozumiem. Jest nóż, zwróćmy uwagę, ładnie wykonany całkiem. Świeże owoce od producenta. Tacki są. Okay. Że do zlewu właśnie. <laughs> Nie no, musi być kibel, tak? Że ludzie by ich zlinczowali. Kibel jest gdzieś ukryty, bo to jest, kurde, kibel... To nie jest, to jest, to jest jakiś transformer. Nie wiem, czy on zjedzie tu? Może tutaj na to? Korytarz. Dobra, na ustawić, zaraz, tu coś jest jeszcze. A! Okej, to jest, okej. To... He? Zatkało was? To jest dobre. I... To jest bidet? To jest ten, dobra, jest szczotka. <laughs> Czyli masz ten. Jest papier dobrej jakości? Tylko jest ty, on jest, jest dobrze założony? Dobrze, okej. Bo jest ta wojna, czy zakładać z tej strony, czy z tej, ale chyba jest dobrze.
I elegancki, tu sobie siedzisz teraz tak. Tu można ustawić, żeby drzwi się otwierały automatycznie, tak? Są zamknięte. I teraz nam nikt nie wejdzie, tak? Tak, super. I sobie wysiadasz to, myjesz się. Temperatura dwadzieścia dwa stopnie, sterowanko. Czy nie ma trzech muszelek? W niektórych modelach, statkach są trzy muszelki. Ja wziąłem standardowy, niech się ich używa. I sobie siadasz ten... E, system załatwiania się ma być już niedługo. Tak? Bo już można pić, można jeść, no to czegoś brakuje. Teraz tak, to jest zamykanie. Jest automatyczne. Które to było automatyczne? Co to jest to? Aha. A to jest oświetlenie. Dobra, to jest, to jest światło, tak? Kurczę, zgasiłem światło w pokoju. Czy to jest światło? To jest światło. Bo można ustawić, żeby drzwi się otwierały automatycznie. Tylko nie pamiętam, jak to działało. E, no okej, dobra, jak tam lecimy? <laughs> Tak, będzie można się załatwiać na ludzi. <laughs> E, okej, my cenę też dolatujemy. Tam się zapisać w N F Z-cie. Aha, nie zabrałem rzeczy, które kupiłem. Wiedziałem, że mi zapomniałem. No nic. Mikrotech. Najbardziej wzruszająca planeta. Razem teraz już z oczywiście Hearthstone'em. Okej, shadery robią dziesięć F P S-ów. E, Everusik, gdzie ty miałeś ten? Zaraz ci namierzymy. Everuszku, Everuszku. Tu jesteś, dobrze cię widzę. Poczekaj, nie, tam Port Gessler tam jest. Uwaga. Nie przelecimy, co? Musimy gdzieś na orbitalny manewr. No dobra.
Quantum drive activated. Quantum drive deactivated.
I ile jest klateczek? szesnaście. No, shadery, kompilujcie się. Czy to tam ma się dziać? Otóż nie tym razem. Okej, tak mało klatek nie było, ale zakładamy, że to jest tymczasowe przy tym odpaleniu pierwszym na planecie. Krzysztof ostrzegał przed tym, że spadki mogą być duże, bo zmieniła się filozofia streamowania. Tak, plus to jest build dla totalnych frajerów, więc grunt, żeby się nie wykrzaczył, bo... O, dobra, i tu jest nasza stacyjka.
Kalibruj. siedemnaście klatek, to jest dobry wynik.
Activated. Quantum drive deactivated.
dwanaście. Trzydziestka naszła. Ciekawe, tak mało nigdy nie było. Ale od tego my jesteśmy, żeby się przetestować najgorsze warunki, żeby dwudziestego maja ten... Gdzie rzeki? Teraz musimy iść, znaleźć mapę, bo szczerze rzeka była poza moim... Aha, tylko tak, statek poza... Aha, Zobaczmy. Zwiesiło się, to koniec? Jest dead, okej. Spoko, spoko. Najpierw wypełnię raport. Eee... Mm. Super. Dajmy szansę. Uwaga. Cięcie.